Siemano, trzeciego grudnia. Sucho. Tutaj jedynie jest sprężarka od oleju, od, od powietrza. Bierze oliwę. Gdzieś podejrzewam pierścienia, bo coś będzie rypnięte. Sprawdzamy olej. Kurczę, nic nie bierze. Także wczoraj Szoko go skatował, jak to większość zaraz napiszę. <clears throat> Skrzynia, jak jest sucho, to nawet nie ma co sprawdzać, ale sprawdzimy. Jest ponad pełny stan. Tak nalałem mu dziesięć litrów więcej jak stan. Bo wiadomo, gdzieś te maszyny, tak jak top down przy rozłożeniu, on pobiera w te siłowniki plus minus pięć litrów albo i więcej. Więc odpalamy dziadka. Wzięliśmy delikatny przymrozek. Ale wczoraj szyba się ubłociła. Zaraz sobie wytrzemy, zobaczymy, czy odpali. Świece grzeją. I dziękuję, do widzenia. Rozrusznik się w nim zawiesza. Trzeba pójść, pierdyknąć go drewienkiem. Nowy zamówiony, ma być na dniach. Także nie regeneruje nic. Bo tu mamy przykład regeneracji. Dobra, idziemy po jakieś drewno. Też tak nie powinno się odpalać maszyn, bo w pewnym momencie może się zawiesić wszystko. Stąd możemy, byłoby to idealne. Dziękuję. Nie wiem, czy gdzieś Bendix się zawiesza, czy jak. Odbił? Chyba odbił. No to jest takie właśnie, jak już coś się dzieje, to wypadałoby to po prostu wymienić, bo mogą się cyrki narobić. Także czekam z utęsknieniem na nowy rozrusznik.
Także niech sobie chodzi, włączamy nawiewy, żeby zaraz nam nie zaparował. Idę na chwilę do rodziców. Niech trochę pochodzi, się rozgrzeje, bo tutaj na miejscu jedziemy uprawiać. Może do zobaczyska. No i dobra, jesteśmy na polu. Poprawiamy. Tutaj gdzie ostatnio trzysta czterdzieści zacząłem. E, no i co? osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy godziny, czyli odkąd zakupiłem ją, tą trzysta dziesiątkę zrobiła już tysiąc godzin, bo jak przyjechała miała siedem tysięcy sześćset coś. Także tysiąc godzin, nie wiem, przekroczone, albo się zbliżamy wielkimi kroczkami. No i cóż mogę powiedzieć, wymienione wtryski, no ten przód teraz pojechał do zrobienia i z tą hydrauliką, z hydrauliką problem jeszcze nie rozwiązany do końca. Jeszcze nie działa to tak jak powinno. Dalej trzeba szukać. Także poprawiamy tysiąc godzin yy, zrobione, więc oby tak dalej. Także uprawiamy. Troszkę rano zmroziło. Jak wjechałem, to takie dwa kawałki gliniaste zrobiłem mało od jeziora. No to fajnie szło, ale tutaj gdzie miejscami trafia się glinka, to już robi się poślizg. Ten szron zaczyna się topić i ziemia zaczyna puszczać i robi się ciapka i nie wiem, czy nie trzeba będzie po prostu zjechać. No tutaj mamy taką y, słabszą ziemię do lasu, więc na pewno to zrobimy. Ale tam mamy piach, najwyżej przód zostanie od strony domu, bo tam po prostu ee, co jest? Jest glina, jest trzecia klasa. Gdzie jest trzecia klasa, to jest lipa. Nie męczymy trzysta dziesiątki, jeździmy na dziewiątym biegu na tempomacie, tysiąc osiemset obrotów, dziewięć na godzinę. Ładnie to miesza. Talerzówka wgryza się ładnie w ziemię, więc nie kombinujemy. No i dobra, uprawiamy dalej. No i chcę wam pokazać, jak agregat sobie radzi w takich trudnych warunkach, gdzie jest cała kukurydza długa połamana przez zwierzynę. Zaraz wyjdę wam pokazać, żeby też nie być gołosłownym. Ale znając życie, cały czas przechodziło, a jak będę nagrywał, to się zapcha. Dobra. Chodźcie, chodźcie.
Tutaj jest sto procent wyłamanej kukurydzy. Tu jakieś dwa rządki były, ale tu wszystko jest wyłamane. I ciekawe, czy się zapcha, czy się nie zapcha. Zobaczcie, cała kukurydza, wszystko jak popodnoszę, wszystko stojące. Dziki zbuchtowały, tych resztek jest pełno. No i teraz tak, mamy tępe talerze. To jest taka magia trochę top-downa. Bardzo daleko od siebie e, łapy porozstawiane, że ta masa gdzie przejść, ma po prostu gdzie ona przejść. E, gdybyśmy mieli tu nowe talerze, bo te talerze już są praktycznie, że no do wymiany, autentycznie są do wymiany, to by tutaj nie było najmniejszego problemu. Mamy talerze łyse, coś tutaj zaczyna się już kiełbasić, no i chyba się zapcha. Wiedziałem, że jak będę nagrywał, tu przejechałem normalnie, ale jak będę chciał nagrać, to się, to się zapcha. <laughs> Ale ogólnie no fajna maszyna do uprawy po, po ściernisku kukurydzy. Ładnie tnie. No i wiedziałem, że się zapcha talerzówka z tej strony, gdzie się zapchała. <laughs> Ale ogólnie jest sztos, nie? Łyse talerze. I tutaj to, co się zapchało na talerzówce, nie przecięły. Przeszło po prostu pod maszyną. No i łapy to chwytają. Trzeba to rozciągnąć, także wiedziałem, że tak będzie. Będę chciał nagrać i, i się zapcha. <laughs> Trzeba to jakoś porozciągać. Era pójdzie, musi pójść. A jeszcze prawa strona nie chce pójść. No się już nakumulowało, nakumulowało i robi się wesoło, także chłop chciał się pochwalić, a tu wyszły cyrki. No ale nic nie zrobimy. Pokazujemy jak jest, nie koloryzujemy nic.
Aś, dalej nie chcę przejść. Niby już nie ma tych kołtunów, ale to tak zbiło się w tym agregacie te łęty, łodygi, że głowa mała. No i dobra, poszło. Jeszcze na talerzówce, no talerze są już liche. No i po prostu jak coś za dużo masy podejdzie, to się nie kręcą, bo są gładkie, nie mają tego ząbka, się nie zazębia. Także tak czy siak na przyszły sezon i tak, no gruba inwestycja, wszystkie dłuta, wszystkie pionowe, talerze. No coś myślę, że około, pff, nie wiem ile talerz może kosztować. Czy może jakieś zamienniki spróbuję? Pożyjemy, zobaczymy. A może takie, nie wiem, czy tu jest opcja, żeby zamontować te cross-cutery. Ale chyba nie, bo to wtedy się kąt zmienia, właśnie nie mam pojęcia. Chociaż tu możemy to zrobić. Kąt natarcia. Także no, nie wiem. Tylko, tylko do cross-cuterów trzeba prędkości, a tutaj nie mamy prędkości. Teraz nie wiem, co by lepiej cięło, żeby się ten agregat nie zapychał. Też muszę zaczerpnąć trochę wiedzy w tym temacie, bo to by nie była głupia opcja. O, tu jest dołek, glina nawożona i gdzie jest glina i jest dołek, to jest hajla bajla. Także możecie napisać mi, czy... Ja się też muszę dowiedzieć, czy tutaj crosscutery wejdą, tak? Bo nie wiem, jaką one średnicę mają, jak to wygląda. Ale dajcie znać, czy lepiej założyć tradycyjne talerze, czy właśnie crosscutery, a może jest ktoś, kto ogląda i coś takiego zastosował. Ale to chyba się będzie mijało z celem, bo tam właśnie, tak jak wspominałem, potrzebna jest prędkość, a tutaj tej prędkości nie mamy. Maksymalnie co jeździmy nawet trzysta czterdzieści to jest jedenaście kilometrów na godzinę, dziesięć osiem. Także wydaje mi się, że to chyba nie tędy droga.
Hektary uciekają. Mamy godzinę dwunastą. Idziemy sobie na kawkę. Także nikt nas nie goni, terminy już nie gonią. Na spokojnie, szanujemy robotę. Także wjeżdżamy sobie na kawkę, bo robimy przy gospodarstwie. I to ja szanuję. Jaka to jest piękna rzecz mieć, tak niektórzy mają całą ziemię w koło gospodarstwa. To jest coś pięknego. Bez wyjazdów, bez klepania tych dużych ilości kilometrów, żeby przejechać z pola na pole, z pola na gospodarstwo i z gospodarstwa na pole. To jest naprawdę coś pięknego. Także jedziemy, bo kawa gorąca na stole. Jak tam u was pracę? Pokończyliście? Dalej walczycie? Tam widzę, że jeżeli chodzi o kukurydzę, no to walczą ludzie, koszą dalej. Trzeba będzie brać się, jeżeli też finanse pozwolą, za utwardzanie tutaj wkoło silosów, nie wiem, czy płyty, czy beton, coś trzeba działać. Tutaj trzeba będzie ziemię zbierać, bo jest stopniowanie terenu. A chcę działkę zrobić, silosy tak utwierdziłem, tak jak praktycznie poziom domu, tam pięć centymetrów wyżej dzisiaj. Tak jak sobie patrzę, to można byłoby to zrobić z pół metra wyżej, hale dwadzieścia i te stopniowanie zrobić, ale stwierdziłem, że zrobię taką gładką działkę. O ile życia bra- nie, nie braknie, to wszystko uda fajnie się zrobić. Już zostawiam tutaj sobie sprzęt i idę w siną dal. Tylko jak będę wracał, muszę wziąć kołka drewnianego. Pozdro. Standardowo szybkie obejście traktorka. Czy nigdzie oliwa nie leci? Także wszystko jest dobrze. I idziemy na taki delikatny spacerek, bo od tego jeżdżenia na tych sprzętach bęben rośnie. A to jedyna niepożądana część ciała, która e, powinna rosnąć. Także spacerujemy.
No i dobra, kawa wypita, ząb na ząb wrzucone i idziemy sobie spacerkiem z magicznym urządzeniem. Zobaczymy, czy będzie potrzebne, czy nie, <clears throat> jak mówicie. Także wsiadamy. <clears throat> Ostyk. O, chłodny. Chłodny, chłodny. Troszkę mi się posiedziało. Ale pamiętajcie, robotę trzeba szanować. Jak nie ma gonitwy z pogodą i czasem. No z pogodą może i tak, ale z czasem to mamy go teraz dość sporo. No i co? Nie działa. Nie działa, tak jak wiedziałem. Ostatnio chodził dwa dni, a teraz go coś uwiera. Od wczoraj. W sumie od dzisiaj, bo wczoraj chodził. Taka bida, że na rozrusznik nie ma. Działa. Dym nie idzie? Nie idzie. Także jeździć, obserwować. Nawkę musimy włączyć. No jeszcze jest do uprawiania. Tutaj mam gdzieś u taty. Kurczę. No, z czternaście hektarów. Tam na tym obrębie sześć. To już dwadzieścia, dwadzieścia cztery. U siebie mam jeszcze siedem. trzydzieści jeden. I u brata działka trzynaście. To już jest czterdzieści cztery. pięćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt. No gdzieś sześćdziesiąt siedem hektarów i nie wiem, czy będzie wszystko agregatem robione, czy część będzie orane jeszcze tam u brata, bo tam jest potalerzowane po pszenżytach. Także no, no nie wiem, czas pokaże, co tam Tomek sobie wymyśli. Łukasz e, szesnaście hektarów ma zaorane, pod jedno dawał gnój, jedno po pszenżycie to miało być top-downem, ale Nikodem poorał to, dwa kawałki, trzy i pół i cztery hektara. A tamte trzy i pół hektara, co właśnie Na tym obrębie, gdzie tata ma sześć, Łukasz ma trzy i pół. No to miało być orane, ale potem jechać tam talerzówką, uprawiać znowu wszystko, te bruzdy. Jak to zrobimy agregatem, potem pójdzie talerzówka albo striptil i będzie temat zamknięty, będzie równiutko, więc taka oto koncepcja na przyszły rok. Także no, gra muzyka. Czekamy na internet, jest internet. Są ścieżki, są ścieżki. Jest, ogarnąłeś się? Ogarnąłeś. O, dziewięć na godzinę, osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent obciążenie na dwadzieścia centymetrów. No i talerzówka zagłębiona gdzieś na cztery pięć centymetrów idzie. A tu pokazuje nam nawigacja dziewięć, dziewięć i pół, dziewięć dwa, dziewięć sześć. Prędkość. Także dobra prędkość. Ładnie miesza. Z tyłu można powiedzieć, że czarno. Im dłużej ta ściernia leży po kombajnie, tym lepiej to się uprawia. Te resztki są przygniecione przez te deszcze, one już trochę gniją i to się wszystko lepiej ee, miesza, bo takie resztki te po kombajnie świeże, one są suche i się nie mieszają i dużo tego na wierzchu leży. Tak, tutaj śmiało można dzisiaj wpuszczać siewnik i siać, tylko co na słabej ziemi o tej porze siać? Żyto i pszenżyto w grudniu to mi się wydaje głupota, choć kiedyś tata w grudniu, jak wziął pole w dwa tysiące chyba drugim albo czwartym roku, zaorali i chyba trzeciego grudnia posiali żyto. I to żyto posiali lejkiem. Zabronowali i żyto sypało lepiej jak te siane normalnie po gdzieś tam w koniec września, październiku, bo tamte sypało dwie tony, a te trzy. No właśnie, choroby, nie choroby, kwestia jak opady trafiły i nie ma reguły czym posiane, jak zasiane. Trzeba się wstrzelić w ten moment najlepszy dla rośliny w danym roku. A kiedy to będzie? Tego nikt nie wie. To jest totolotek.
No i dobra, jesteśmy na polu. No i tutaj jest lipa z wjazdem, jest żywcem błoto. Jedynie przyczepy mo- będziemy mogli wywrócić, więc na spokojnie, pod spodem jest twardo. Nie pachnie, musicie mi uwierzyć. No po prostu zapachy. No jedziesz, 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 jedziesz.